Było ich ponad 200 na sali w Poladowie. Na zaproszenie władz samorządowych Śmigla panie z kół gospodyń wiejskich działających w gminie Śmigiel świętowały walentynki i Dzień Kobiet. Na terenie gminy jest 18 kół. W spotkaniu wzięło udział 15 z nich. To była dobra okazja, żeby podziękować paniom za zaangażowanie w sprawy gminy.
Zawsze możemy na nie liczyć, obojętnie jaką imprezę robimy, zawsze są chętne do działania, też do gotowania, nie tylko, ale dzisiaj to tutaj nikt nie gotuje, tylko wszystkie świętujemy wspólnie. Taką ostatnią imprezę miałyśmy chyba w 2019 roku, więc chcieliśmy to ponowić, bo ja myślę, że ta integracja, o której mówię bardzo często, jest bardzo ważna, żebyśmy się spotykali i byli też szczęśliwi. Nie ciągle, nie każdego, no bo każdego dnia coś wynika, ciągle się spieszymy, ciągle gdzieś jedziemy, nie wiadomo gdzie, a dzisiaj ma być ten dzień, kiedy tym paniom dziękujemy za współpracę, za to, co dla nas robią, za to, że możemy na nie liczyć, a przede wszystkim no, mamy się też dobrze bawić.
Historyczną rolę kół gospodyń wiejskich podkreślił przewodniczący Rady Miejskiej Śmigla Wiesław Kasperski.
Ostoją rodziny i państwowości jest matka kobieta. I dlatego dużą rolę i wagę przywiązujemy tym organizacjom, które skupiają te osoby. Zresztą to są organizacje z ogromną tradycją, ponad 150-letnią tradycją działalności. Mimo przeróżnych zawirowań ustrojowych ta organizacja przetrwała. I celem działania tej organizacji jest krzewienie kultury, wspieranie rodzin potrzebujących, folklor w bardzo dużym znaczeniu, który się odradza, a był moment, że zanikał. To kursy gotowania, pieczenia, kroju i szycia. Także przekrój tej działalności jest szeroki.
Panie z kół gospodyń jak zwykle z dużym zaangażowaniem wsparły imprezę, przygotowały stroje na to spotkanie. Wszystkie otrzymały kwiaty opatrzone numerem. Nie było to przypadkowe. Samorząd Śmigla w podziękowaniu za kreatywność kół gospodyń wiejskich sfinansował zakup 50 biletów na marcowy koncert zespołu Bajm.